Rówieśnicy tylko podsycają niektóre tematy, ale prawdziwy punkt odniesienia jest w tej wirtualnej rzeczywistości i wśród wzorców, które bardzo często są nierzeczywiste.
Tak jest taki problem instagramowy troszeczkę, prawda, że wrzucamy tylko takie zdjęcia, które są te najlepsze, wybrane, idealne, prawda, z różnych wyjazdów, wycieczek na plażach i tak dalej, nie pokazując całej otoczki, że na tej samej plaży kawałek obok może być, nie wiem, jakiś tam kawałek śmietnik.
Wielu młodych ludzi nie wie, w jaki sposób budować pracować nad swoją samooceną, jak pracować, jak budować swoją pewność siebie.
Dwa główne hasła, które przychodzą mi do głowy, to jest budowanie odporności psychicznej, a z drugiej strony okazywanie wsparcia.
Witamy wszystkie nauczycielki i wszystkich nauczycieli w programie Przy Herbacie.
O oświacie.
I mamy dzisiaj okazję gościć w tych pięknych murach Instytutu Psychologii Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, gdyż będziemy dzisiaj rozmawiać z panią doktor Anną Antoniną Nogaj, panią doktor psychologii.
Dzień dobry, witam Państwa.
My również.
Nie widzieliśmy się czas jakiś, ale możemy znowu tutaj się razem spotkać właśnie w takim zacnym gronie. Wiśki nie przedstawiam, bo Wiśkę tutaj wszyscy Państwo doskonale znacie. Ja też Wiśkę dobrze znam, ja mam na imię, mnie też Państwo znają, więc myślę, przedstawiać nie musimy, ale dobrze jest z nami tutaj nasz gość, ponieważ dzisiaj mamy ważne tematy, ponieważ będziemy mówić o pewności siebie wśród młodzieży.
To niemożliwe.
Prawda, Wiśka?
Tak, oczywiście, Peter Janie, ty masz zawsze rację. Będziemy mówić o problemach młodzieży.
Tak jest. Więc takim, żebyśmy tutaj jakoś tak zaczęli z wysokiego C. Pani doktor, pewność siebie wśród młodzieży. My, tak jak rozmawiamy z nauczycielami, obserwujemy, znamy takie historie, gdzie uczniowie ulegają presji rówieśniczej, nawał różnych problemów, czy to z nauką, czy jakieś sytuacje takie, które właśnie między nastolatkami mają miejsce. Obserwujemy to, że to poczucie własnej wartości, ono czasami się odbija, czy może brak tego poczucia własnej wartości odbija się często negatywnie na różne sposoby. Wiśka, chcesz coś dodać, widzę.
To tak, oczywiście. Jednak zna mnie trochę przez te 3 lata. Tak, niepokoi nas kruchość psychiczna młodych ludzi. To właśnie o czym powiedział Peter Jan, że nie radzą sobie w trudnych sytuacjach, że nie potrafią zachować się <clears throat> wobec krytycznej informacji zwrotnej, że rani ich ponad miarę krzywe spojrzenie, zły uśmiech. Nie mówiąc już o tym, jak ranią niektóre, większość z nich podejrzewam, złe słowa, słowa krytyki.
Jak ranią ich sytuacje pod tytułem hejt, czy w ogóle cyberprzemoc. No i właśnie, zależy nam na tym, pani doktor, żeby wesprzeć nauczycieli właśnie w tym obszarze, bo to przecież jest nasza odpowiedzialność nauczyć młodych ludzi radzenia sobie ze sobą, radzenia sobie w trudnych sytuacjach. Ale, no właśnie.
Pani doktor, czy nasze obserwacje są słuszne? Czy faktycznie czy coś jest na rzecz?
Jeśli mielibyśmy zgeneralizować, to tak, coś jest na rzeczy, ponieważ żyjemy w czasach ogromnych przemian obyczajowych i te przemiany obyczajowe zaczynają się już w rodzinach. To, jak młodzież funkcjonuje w szkole, jest pokłosiem tego wszystkiego, co w ogóle dzieje się w naszym świecie, takiego przełożenia silnego świata wirtualnego na naszą codzienność i tego, że młodzież ma zupełnie inne punkty odniesienia współcześnie niż my, nasi rodzice, nasi dziadkowie, czyli ciągle te osoby, które rzeczywiście widzą zmiany, jakie zachodzą w młodzieży, ale nie za bardzo mają pomysły często w takich codziennych sytuacjach, jak temu zaradzić, ponieważ również akceptują troszeczkę ten świat wirtualny i przyzwalają młodzieży na uciekanie w świat wirtualny.
Tak.
Mhm. Czyli rówieśnicy to jest jedno, ale też świat właśnie cyfrowy to jakby jest inne środowisko trochę, prawda? Jeszcze jakby inna sfera się robi w tym momencie.
Tak, zupełnie inna przestrzeń, która kształtuje tak naprawdę preferencje współczesnej młodzieży, która kształtuje ich potrzeby, która właśnie jest punktem odniesienia. Czasem rówieśnicy tylko podsycają niektóre tematy, ale prawdziwy punkt odniesienia jest w tej wirtualnej rzeczywistości i wśród wzorców, które bardzo często są nierzeczywiste, a więc młodzież się zderza z nierzeczywistymi wzorcami, a w rzeczywistości przeżywa swoje frustracje, bo życie nie wygląda tak pięknie jak na kilkusekundowych fragmentach na różnych znanych nam portalach, gdzie można pokazać tylko to, co jest fajne, wesołe, atrakcyjne, ciekawe, ale to trwa kilka sekund.
Ależ oczywiście.
Natomiast chłonąc kilkusekundowe fragmenty z życia innych osób, które są tylko i wyłącznie takim troszkę blichtrem, do siebie bierzemy poczucie niezadowolenia, poczucie lęku, strachu, że ja tego tak naprawdę nie mam. W związku z tym albo na chwilę udaję, a potem przeżywam frustrację, albo nadmiernie się w ten świat wirtualny angażuję i to jest taka ucieczka, która odciąga mnie od tego, co jest w rzeczywistości.
I potem zaczynają się dramaty.
Tak.
Jest taki problem instagramowy troszeczkę, prawda? Że wrzucamy tylko takie zdjęcia, które są te najlepsze, wybrane, idealne, prawda, z różnych wyjazdów, wycieczek na plażach i tak dalej, nie pokazując całej otoczki, że na tej samej plaży kawałek obok może być, nie wiem, jakiś tam kawałek śmietnik, czy jakiś może mieć, w pokoju możemy mieć, nie wiem, jakieś tam dziurawe łóżko, czy jakieś inne historie, tylko pokazujemy to, co najlepsze, ale to buduje całe wyobrażenie świata, więc jeśli nasza codzienność odbiega od tego, co widzimy codziennie właśnie w takich social mediach, prawda, to nasze wyobrażenie, a szczególnie takiego młodego człowieka, który dopiero jakby wchodzi no, w dorosłość, ale wchodzi jakby w rzeczywistość, którą go czeka w przyszłości, to od razu to inne wyobrażenie w tym momencie się buduje inne wyobrażenie buduje się tego, czym jest norma.
Powinien wejść w rzeczywistość. Tak, ja przepraszam, że wejdę w słowo, że wydaje mi się, że to na nas dorosłych spoczywa ten obowiązek nauczenia młodych ludzi, jak radzić sobie z tym problemem, o którym wspomniała przed chwilą pani doktor. Jak zacząć radzić sobie z tym rzeczywistym światem, w którym tak naprawdę ten młody człowiek żyje i będzie żył jeszcze 100 lat. Jak radzić sobie z cyberprzemocą, jak radzić sobie z krytyką, jak radzić sobie z hejtem, jak radzić sobie z presją rówieśników. W moim odczuciu wielu młodych ludzi nie wie, w jaki sposób budować pracować nad swoją samooceną, jak pracować, jak budować swoją pewność siebie, bo w moim przekonaniu ta pewność siebie, ta wiara w siebie na mocnych podstawach zbudowana dałaby mi może, no myślę, że raczej tak, tę większą siłę psychiczną, tę moc radzenia sobie z tyloma przeciwnościami, z tym przebodźcowaniem, w którym tak naprawdę ten młody człowiek funkcjonuje.
Zatem pani doktor, co dorośli, my jako nauczyciele, co możemy zrobić w tej materii?
Co powinni robić? Tak.
Dwa główne hasła, które przychodzą mi do głowy, to jest budowanie odporności psychicznej, a z drugiej strony okazywanie wsparcia.
Aha.
Odporność psychiczna jest cechą psychologiczną, która jest elementem struktury szeroko rozumianej osobowości i polega na takiej umiejętności radzenia sobie z wyzwaniami życiowymi, nie poddawania się wyzwaniom życiowym. Tyle tylko, że dzisiejsze wyzwania życiowe są inne niż to, jak my budowaliśmy swoją odporność tylko i wyłącznie właśnie w takich kontekstach rzeczywistych, albo jeszcze jak budowali odporność swoją życiową nasi rodzice czy dziadkowie, jeszcze pamiętając okres powojenny, kiedy trzeba było naprawdę walczyć o przetrwanie, o przeżycie, o pracę, o godne życie. Dzisiaj młodzież dużo ma, godne życie jest w większości jakoś tam w zasięgu
W zasięgu ręki.
Podane na tacy.
ręki, podane na tacy, jest takie zaspokojone, są bieżące potrzeby, a więc te sytuacje trudne są generowane właśnie ze względu na relacje rówieśnicze i na takie oczekiwanie własnego sukcesu.
Tak.
A wiemy doskonale, że nigdzie sukces się nie rodzi bez wysiłku.
Oczywiście.
A nie jesteśmy nauczeni, już mówię teraz tak generalizuję, że my również i te nasze młodsze pokolenia coraz mniej są uczone wysiłku, bo coraz więcej rzeczy jest na wyciągnięcie ręki i coraz więcej rzeczy wymaga coraz mniejszego wysiłku, żeby osiągnąć sukces, bo ten sukces czasem można zupełnie przypadkowo zdobyć, tylko i wyłącznie właśnie zabłysnąc czymś w internecie, Będąc dobrym w jakiejś jednej wąskiej dziedzinie i już ktoś buduje na tym swoje kompetencje. A dobrze wiemy, że potrzebna jest też taka umiejętność holistycznego radzenia sobie w wielu różnych sytuacjach życiowych. Odporność psychiczna jest cechą, którą możemy budować ze względu na tłumaczenie i wyjaśnianie, jak radzić sobie w różnych sytuacjach trudnych, jak się nie poddawać, kiedy mamy do czynienia z rzeczami, które wymagają od nas wysiłku.
Aha.
Umiejętność,
Czyli przedstawianie dobrych wzorców, pokazywanie, że ktoś był w takiej sytuacji i też sobie z tym poradził.
tak, albo też nawet jak mamy jakieś niepowodzenie, wyciąganie refleksji, co wyszło nie tak, dlaczego coś się nie udało i co możemy zrobić kolejnym razem. Jakby budowanie wachlarza kompetencji społecznych, coś, co też jest dzisiaj tak troszeczkę ograniczone, ale budowanie wachlarza kompetencji społecznych właśnie polega na tym, żeby mieć pomysły, jak sobie radzić w różnych sytuacjach na różne sposoby.
No właśnie.
Nie zawsze ten sposób, który wymyśliła młodzież, czy podpowiedział rodzic, jest zawsze tym jedynym słusznym. Tak? Można próbować weryfikować tutaj różne zachowania, żeby poradzić sobie z określonymi przeciążeniami. Bo rzeczywiście współcześni rodzice i nauczyciele tym samym no nie zawsze zdają sobie sprawę z przeciążeń, których doświadcza młodzież, bo oni takich przeciążeń nie mieli.
Nie mieli. Mhm.
Tak więc na pewno
I to jest aspekt, nad którym można pracować. Czyli to nie jest tak, że mam to wrodzone w genach, tylko
Trzeba nawet.
tak.
jest coś, że mogę mieć w tym jakieś braki, ale jeśli jestem tego świadomy, to mogę nad tym pracować.
Nie unikać sytuacji trudnych, nie unikać konfliktów, bo konflikty są wpisane w naszą rzeczywistość, zawsze były wpisane.
No ależ oczywiście.
To, że jest presja troszkę rówieśnicza, to, że jest rywalizacja między rówieśnikami, to z jednej strony to jest zupełnie normalna rzecz, no bo nawet system edukacji nas do tego skłania, żebyśmy się porównywali. My coraz bardziej odchodzimy od takiego oficjalnego oceniania, od takiego stygmatyzowania oceną, ale to jest na razie w naszej mentalności w 100% zakodowane, że porównania społeczne są tym, co daje mi informację zwrotną, jak ja funkcjonuję wśród rówieśników.
Że jestem doskonały albo B.
Czyli to sytuacja z cyklu, że dziecko wraca do domu, mówi, że dostało truje i pierwsze pytanie jest, a co dostali inni?
Tak.
Jeśli dostali też truje, no to w porządku, ale jeśli nie dostali piątki, a ktoś...
No dobrze, ale czy to jest mądre?
No ale to mówimy o tej mentalności, w której żyjemy, prawda?
O takim stereotypie, nie?
No,
To jest taki stereotyp, w którym funkcjonujemy, natomiast rzeczywiście coraz bardziej tacy, powiem, no, dojrzali, świadomi rodzice tych różnych kompetencji psychologicznych właśnie odchodzą od takiego stereotypowego porównywania własnych dzieci, właśnie koncentrując się na nich samych. Jak sobie z czymś poradziłeś, a czego ci zabrakło, żeby było lepiej, albo a super, że na ten moment umiesz tyle, a w takim razie ile możemy zrobić, żebyś następnym razem osiągnął coś więcej, jeśli jest to zgodne z możliwościami dziecka.
pani doktor, to o czym pani mówi jest absolutnie piękne, ale myślę, że dalekie od codzienności. Oczywiście tak powinno być, tak postępuje mądry rodzic, mądry nauczyciel, Ale
Ale pani doktor mówi, że jest taki trend, taka tendencja troszkę, tak? Że w taką stronę troszeczkę to zmierza.
Tak, no myślę, że coraz większa liczba rodziców jednak interesuje się w ogóle budowaniem kompetencji psychologicznych i własnych, i swoich dzieci. Rodzice są coraz bardziej oczytani, jeśli chodzi o różne treści psychologiczne i czasem nawet tak troszkę sztucznie chcą mieć podpowiedzi, to jakie zwroty mogę używać, jakich zwrotów nie używać, żeby właśnie mojego dziecka nie zranić, żeby budować w nim
super! I tak powinno być.
Język żyrafy, tak?
tak, właśnie język żyrafy, a nie szakala.
A nie szakala?
<laughs> Tak więc tutaj tak, wszyscy czytamy te same książki.
Proszę, jesteśmy oblatani. Tak, ale myślę pani, to znaczy absolutnie nie mam cienia wątpliwości, że ma pani rację od początku do końca i bardzo mnie to cieszy jako starą nauczycielkę, ale myślę, że ta rzeczywistość codzienna bardziej skrzeczy i że ta szkoła jest bardziej nieszczęśliwa niż i ten dom, niż chcielibyśmy, żeby było.
Nie, no bez przesady, też pewnie nie zawsze. Mhm.
A pani doktor, bo pani <clears throat> mówiła na początku o dwóch aspektach i teraz my tak cały czas krążymy wokół tego pierwszego, a jeszcze to ta druga część była.
Wsparcie.
O właśnie.
Wsparcie społeczne.
Wsparcie, tak, tak. Szkoła, nauczyciel, wychowawca,
Są 4 rodzaje wsparcia, które można by okazywać uczniom, żeby właśnie budowali w sobie takie poczucie sprawstwa, też tej odporności psychicznej, tak, też wiary w siebie, wiary we własne kompetencje i przekonania, że nie są sami w różnych trudnych okolicznościach.
bo to przecież super ważne jest.
I to są takie rodzaje wsparcia, które i nauczyciele mogliby, a wręcz powinni okazywać, tak samo jak i rodzice, jak i my wszyscy w relacjach międzyludzkich. Przede wszystkim mówimy o wsparciu emocjonalnym. Wsparcie emocjonalne, które polega na tym, że uczeń czy dziecko może mieć takie przekonanie o sobie, że inni go rozumieją, że inni się troszkę potrafią wczuć w jego buty, w jego skórę.
Mhm.
To jest trochę empatia, poklepanie po ramieniu, powiedzenie, że trzymam za ciebie kciuki, że następnym razem będzie lepiej, albo że było super, w czym ci mogę pomóc.
Czyli empatia. Oczywiście.
To są takie zwroty, które rzeczywiście pokazują, że jesteśmy sfokusowani na uczniu, sfokusowani na tym, żeby być zaangażowanym w te jego przeżycia. I nawet jak mamy 30-osobową klasę, ale każdego dnia na innego ucznia zawiesimy oko i do innego ucznia zwrócimy się bezpośrednio, żeby słyszał to, co do ciebie mówię i to, w jaki sposób chce dowiedzieć się, co ty myślisz, to jest już to budowanie właśnie takiej więzi i takie prawdziwe empatyzowanie. A więc wsparcie emocjonalne, które polega na tym, żeby być blisko ucznia, chociaż raz na jakiś czas.
W tych drobnych gestach.
W tych drobnych gestach, tak, żeby okazywać ludzką twarz, żeby widzieć w uczniu człowieka, to jest oczywiście kolokwializm i to jest, teoretycznie każdy o tym wie, ale właśnie potem to, o czym pani
Mhm. Mhm.
W praktyce.
mówi, brakuje w praktyce codziennej
Codzienność to weryfikuje.
Tak.
tego, że no, uczniowie potem przychodzą do psychologa, do pedagoga szkolnego, skarżą się, ale ten nauczyciel nie widzi poza mną niczego, tylko to, że ja mam 5 jedynek.
Mhm.
Czyli nie dostrzega żadnych dobrych stron.
Tak, nie dostrzega żadnych dobrych stron, nie dostrzega też w swojej roli jako osoby, która może pomóc takiemu uczniowi wyjść z tych 5 jedynek. Gdybym miała 5 jedynek jako uczeń, bałabym się iść do takiego nauczyciela, bo bym się wstydziła, że na pewno czegoś nie umiem i pewnie dostanę kolejną. W związku z tym nie dziwię się, że uczniowie z trudnościami edukacyjnymi unikają takich sytuacji, odraczają na sam koniec możliwość kontaktu z danym nauczycielem, u którego mają serię niepowodzeń. A gdyby nauczyciel wyszedł ze swoich butów i ze swoich oczekiwań i zapytał ucznia, słuchaj, to co ja mogę dla ciebie zrobić, żeby ci pomóc, żeby ci tak to wytłumaczyć, albo żeby tyle tobie jeszcze przekazać jakichś dodatkowych informacji, które naprawdę pomogą ci wyjść z tego impasu, bo ja wiem, że to jest sytuacja trudna.
Żeby zmienić tę sytuację,
To są sytuacje, które pewnie czasem w szkołach są, ale śmiemy twierdzić, że rzadko.
ale że rzadko.
To jest fantastyczny zwrot. Przepraszam, że przerwę, ale ja bym chciał też to podkreślić jeszcze raz. Jakie wspaniałe w ogóle proste narzędzie, żeby spytać ucznia, jak mogę ci pomóc.
No tak, ale przecież jest coś takiego jak dobre słowa.
Mhm.
Fajnie, że idziesz z nami do kina, prawda?
Mhm.
Tutaj jeszcze to chyba ważne, że taka rozmowa musi też być w cztery oczy, prawda? Bo jak przy klasie, jak się takie pytanie zada, to spalony temat, prawda?
Oczywiście, tak, tak, tak.
Nie, nie, no ale dobrych słów używasz przy klasie, prawda?
Tak, tak, ale chodzi o to
Bo to wzmacnia.
Ale
sformułowanie, jak mogę ci pomóc, prawda?
Tak, tak, tak.
to takie bezpośrednie.
Tutaj potrzebna jest
Tak, tak, ależ
Tak, tak.
taka...
oczywiście.
Taka chwila gdzieś tam właśnie na przerwie, prawda, w jakimś wyłuskanie ucznia gdzieś tam pomiędzy lekcjami, że słuchaj, widzę, że mnie unikasz.
Mhm.
Wiesz co, ja też bym się chyba sam siebie bał, gdybym miał taką sytuację.
Nie, no to jest
I jest nadzieja, że właśnie takie, <laughs> nie ukrywam, że to chyba kwestia już dobrych kilkunastu lat doświadczenia w takich sytuacjach szkolnych, gdzie ja sama widziałam, jak uczniowie do mnie przychodzili spłakani i często ja byłam tym adwokatem ucznia, żeby iść do danego nauczyciela i ja mówię, no ale ja wszystkiego nie załatwię, a więc musiałam iść do nauczyciela prosić, żeby okazał większą łaskę danemu uczniowi i potem tak go popycham, słuchaj, ten nauczyciel już na ciebie czeka, idź odważniej.
cudowna rada.
Ale żeby ta informacja poszła z samego nauczyciela, a nie, żeby nie było potrzeba pośredników, żeby nauczyciele rzeczywiście w tym zakresie mieli w sobie, chcieli to robić, mieli w sobie taką też świadomość, że chociaż mówimy o tym, że autorytet nauczyciela jakoś tam upadł, ale uczeń nauczyciela się może bać, bo wiadomo, że to jest ta relacja podległa i często się boi, bo to jest relacja podległa, a więc wyjście z takiej roli troszeczkę ex cathedra na rolę w dobrym słowa znaczeniu partnerską.
Chcieli to robić. I się boi często.
Nie chcę, żeby uczeń wchodził na głowę, że to ma być takie partnerstwo, które spowoduje...
Poklepywanie siebie po ramieniu, bo to nie o to chodzi, oczywiście.
<laughs> Tak, to nie o to chodzi. Ale żeby nauczyciel miał w sobie gotowość do tego, że dziecko z problemami wymaga wsparcia. Nikt lepszego nie da wsparcia takiemu uczniowi, jak właśnie ten nauczyciel, który może właśnie jest źródłem czasem, czy dany przedmiot jest źródłem trudności.
Co? Obszaru zła.
Tak.
Bo tu
Czyli pani doktor, mamy tą pierwszy etap, to wsparcie emocjonalne.
Drugie, bardzo ważne, oczywiście wsparcie informacyjne. I to jest taki, tym bardziej oczekiwane jest to wsparcie od nauczycieli, bo to jest taka czysta dydaktyka połączona z przekazywaniem informacji w sposób życiowy, żeby ta dydaktyka była przydatna i żeby ta dydaktyka była zrozumiała dla ucznia, żeby to były takie informacje, które są dla ucznia użyteczne. Pomijam przedmiotowe, ale też takie informacje o radzeniu sobie z różnymi sytuacjami, żeby nauczyciel czasem podpowiadał.
Pani doktor, czyli drugie wsparcie, wsparcie informacyjne, czyli to jest pewnie taka dobra informacja zwrotna, ocenienie kształtujące w tę stronę, prawda?
Tak, ale też w ogóle przekazywanie informacji w sposób zrozumiały, żeby to było dla ucznia użyteczne.
Empatyczny pewnie, prawda, też?
Ale bardziej chodzi tutaj właśnie o taką użyteczność, żeby uczeń wiedział właśnie, takie bardziej merytoryczne sugestie, tak?
Merytorykę.
Jak coś zrobić, dlaczego coś działa, dlaczego warto się tak zachować, dlaczego warto się czegoś uczyć, bo to jeszcze jest jeszcze kwestia uczenia uczniów i nabywania przez uczniów umiejętności uczenia się, żeby byli samodzielni, żeby byli zmotywowani do tego, że w ogóle nauka jest ważna, żeby nauka ich interesowała, żeby widzieli w tym sens, bo <laughs> niestety osobnym problemem jest to, że nasi uczniowie mają coraz mniejsze zaangażowanie w sam proces uczenia się, z czym borykamy się nawet na poziomie akademickim, tak, że uczniowie przychodzą i studenci przychodzą i nie są nauczeni umiejętności uczenia się samodzielnego.
I coraz słabszą motywację.
Chcą mieć gotowce, chcą mieć tylko recepty i skróty.
Recepty. No, nauczyciele chcą mieć recepty.
Czy prezentacja będzie przesłana na maila? Prawda?
Tak, ale przecież zadaniem nauczyciela, zadaniem wychowawcy, rodzica jest nauczenie w ogóle kompetencji społecznych.
Tak, samodzielności i użyteczności potem w życiu społecznym, a przecież ta użyteczność właśnie się będzie sprawdzała w wyniku tego, jak sobie człowiek radzi z wyzwaniami codziennymi, jak sobie radzi w procesie uczenia się, w pracy, na studiach.
Przecież, ależ oczywiście.
Idźmy dalej może, bo tutaj to wszystko to tak naprawdę wiąże się wokół tego budowania pewności siebie, prawda, pani tutaj, pani kierowniczko?
No, proszę bardzo, panie kierowniku, proszę, tak.
Zgadza się?
Tak.
Czyli co, dwa punkty mamy, bo pani mówiła o 4.
Tak, wśród rodzajów wsparcia jeszcze warto wyróżnić wsparcie rzeczowe, materialne, bo to rzeczywiście no mamy sytuacje trudne wśród młodzieży, dzieci i to nauczyciele jako pierwsi często może zauważają coś, co widać, a wcześniej nie było nazywane, że młodzież potrzebuje często takiego zaopiekowania się, bo rodziny są różne.
Tak. Aha.
Niektóre rodziny są nad wyraz dbające, inne są nad wyraz niedbające. <laughs>
Tak. To jest zderzenie dwóch światów.
Tak, więc no tutaj szkoła jest takim miejscem, gdzie można te szanse w jakimś stopniu wyrównać. Na szczęście mamy edukację obowiązkową, a bezpłatną. W związku z tym mamy szansę na poziomie szkoły wyrównać potrzeby dzieci, ich możliwości, a więc czasem może to być stricte wsparcie formalne, materialne, wynikające z podpowiedzi, z czego korzystać, a czasem to są takie formy pośrednio materialne, bo to jest podpowiedź, jaką książkę przeczytać, co pożyczyć, z czego skorzystać gdzieś tam w środowisku, na jakiś koncert Jakie odwiedzić muzeum. Może czasem właśnie nauczyciel, jak zabierze uczniów do klasy, żeby porozmawiać, jak zabierze klasę do jakiegoś muzeum czy na jakąś wystawę, to będzie przyczynek do tego, żeby właśnie pokazać im inne kierunki rozwoju, no bo to jest najbardziej
Ależ oczywiście.
Czyli takie poszerzanie horyzontu.
wartościowa, tak, poszerzanie horyzontu.
No bo to jest zadanie szkoły w końcu i zadanie dorosłych.
Tak.
W tym miejscu, jak pani doktor mówiła jeszcze o tym wsparciu, że też czasami wskazać, gdzie warto się udać, to myślę, że to może być dobry moment, żebyśmy jeszcze zahaczyli o taki temat telefonu zaufania, bo z tego, jeśli dobrze orientuję, on przez jakiś czas zniknął, ale już chyba jest z powrotem. I z tego, i tutaj Wiśka też doszła do różnych źródeł, że my dołączymy na pewno także pod dzisiejszym odcinkiem taki dokument, pewnie w formie PDF-u, gdzie będziemy też te różne telefony zaufania
Doszłam do różnych źródeł.
Rekomendować.
rekomendować, takie, gdzie warto się udać w różnych sytuacjach.
No, że trzeba, nawet trzeba, bo to jest źródło wsparcia.
Może, że warto na przykład, żeby taka właśnie lista wisiała gdzieś w którymś widocznym miejscu, na jakiejś gazetce, na korytarzu, żeby w szkole to...
No, pewnie w wielu szkołach wisi, no i to jest bardzo dobre.
No nie ukrywam, że chyba najważniejszy rodzaj wsparcia zostawiliśmy sobie na koniec, bo to jest wsparcie wartościujące. Przekazywanie uczniowi takich komunikatów, które mają budować w nim poczucie, że jest ważny. To jest kwestia powierzania uczniom różnych zadań, to jest kwestia pokazywania im, że są w stanie poradzić sobie z różnymi wyzwaniami, to jest pozwalanie uczniom na wchodzenie w różne role, rotacyjne role w klasie, budowanie odpowiedzialności ze względu na prace projektowe i docenianie wkładu poszczególnych osób w projekt.
Praca w zespole, w grupie.
Praca zespołowa, ale przede wszystkim komunikaty, które będzie uczeń odbierał jako komunikaty, że ludzie we mnie wierzą, że jestem w czyichś oczach coś warty, że w ogóle moje życie się liczy. Bo jeśli mówimy o tej słabej kondycji psychicznej, no to niestety ta młodzież, która przeżywa różnego rodzaju załamania, przejawia jawną depresję zdiagnozowaną lub symptomy depresji i co taka młodzież mówi, to bardzo często mówią, gdyby mnie nie było, to nikt by tego nie zauważył. To w ogóle nikomu na mnie nie zależy.
No i to jest dramatyczność.
I to już jest w ogóle alarm taki, że w ogóle nie można takich rzeczy bagatelizować, ale niestety taka troszkę społeczna znieczulica, troszkę niezauważanie przez rodziców, niezauważanie przez szkoły powoduje, że a jeszcze rówieśnicy jak nie są wspierający lub inni rówieśnicy są w podobnym stanie, bo nie da się ukryć, że młodzież tak się wzajemnie przyciąga.
Tak jest.
Dziecko z trudnościami przyciąga do siebie inne dzieci z trudnościami i wtedy jest taka właśnie kumulacja i wzajemnie się w tym nakręcają.
Kumulacja.
A więc jeśli nie będą miały wsparcia osób dorosłych, które będą im pokazywały ich zasoby, słowo zasoby to jest też takie słowo, które jest troszkę przez niepsychologów uważany za enigmatyczny, tak? Że taka nowomowa, a nie, my mamy świadomość, że zasoby to są te wszystkie osobiste kompetencje, które powodują...
Powiedz kotku, co masz w środku, pozwolę sobie zażartować.
Tak.
To bardziej, że każdy ma jakąś mocną stronę, prawda?
Tak. Tak,
Mocne
Talent jakiś swój.
oczywiście, oczywiście.
strony.
Szanowni Państwo, dużo dzisiaj padło tutaj ważnych, istotnych spraw.
Pani doktor, chcę powiedzieć, że jest pani cudowna.
Ja jestem tak zbudowany dzisiejszą rozmową, naprawdę niezwykle ważny odcinek i bardzo, podoba mi
Ja też.
Dziękuję bardzo.
się też bardzo dużo konkretów takich padło. Co w takiej codzienności my, nauczyciele, możemy zrobić, żeby wesprzeć naszych uczniów, żeby budować tę pewność siebie takimi drobnymi, codziennymi sytuacjami, gestami, słowami.
Tak, tak.
To podnieśli Państwo im poprzeczkę, że teraz jako mama muszę to wszystko w 100% zrealizować.
Lecz oczywiście, bo krytyka będzie okrutna w razie złego postępowania.
No tak, tak, tak.
Panie doktor, bardzo, bardzo dziękujemy za spotkanie, było nam niezwykle miło.
Dziękuję. Dziękuję.
Bardzo niezwykle miło było nam.
Tak, prosimy o subskrybowanie naszego kanału, o łapki w górę, o dzielenie się tymi materiałami z innymi nauczycielami, tak aby grono naszych widzów się mogło nieustannie rozszerzać.
Dziękuję.
Zapraszam na nasz Facebook, na nasz Instagram, wszystkie możliwe media społecznościowe. Zapraszamy także do Instytutu. Pani doktor, czy możemy tak powiedzieć?
Do Centrum Pomocy Psychologicznej na Wydziale Psychologii.
Tak jest, tam właśnie także serdecznie zapraszamy. No i cóż.
Ja chcę powiedzieć, że pani doktor, pokochałam panią na pniu.
<laughs> Ja już Państwa od dawna kochałam, oglądając Wasz kanał, tak
No i proszę bardzo,
No
więc możemy sobie to
jakie to
i robi się
słodzić.
miłe, że miłość
kółeczko
<laughs>
jest wzajemna.
adoracji się jeszcze robi.
Herbatka, tak, jest
No to cóż,
Dobrze, to Aśnik.
przesłodka.
to aścik zatem. Ja myślę, że za budowanie siły młodych ludzi.
<laughs> Oczywiście. Dziękujemy.
Ale wszystkie głupstwa zdołałeś nagrać?
Tak.
No dobrze. Ale czy ty masz, chłopcze, świadomość tego, że my trzeci rok nagrywamy?
To co? Możemy zaczynać? Jeszcze tutaj nie zawsze wiele da się zrobić w tej materii.
Bo tam coś spałeś na tym prawym boku bardziej.
To nie ma znaczenia. To jest taki bym prawie wyszedł z fryzjera.
Peter, ja nic nie pomoże już.
Dobrze. Możemy zaczynać? Tak? Pani gotowe też? Tu już nic naprawdę lepiej nie będzie z tym.
Bo chodź tylko tutaj.
Na ślinę.
Nie śmiałabym mimo wszystko, mimo tych 3 lat wspólnej pracy.